W dzisiejszym odcinku gaming droższy przez taryfy, ale podobno taryfy znikną. I co teraz? Intro Snake Eatera wywołuje mieszane emocje u fanów. George R.R. Martin, producentem filmu Elden Ring. Nowy VR headset Valve ponownie opóźniony, ale będzie na co czekać. Persona 4 remake potwierdzony, ale nie wszyscy świętują. Dodatkowo premiery gamingowe przyszłego tygodnia i szybkie recenzje Rematch. Tainted Grail, The Fall of Avalon oraz Nine Kings. No i oczywiście dam wam znać, jakie gry będzie można ściągnąć za darmo w tym tygodniu. Zaczynamy nowy odcinek Pixelozy. 28 maja sąd amerykański obalił cła Trumpa na import. Brzmi jak dobra wiadomość dla graczy, prawda? No, nie do końca. Microsoft już podniósł cenę Xbox Series X o $100. Nintendo opóźniło przedsprzedaż Switch 2 przez niepewność celną. Sony zwiększyło ceny PlayStation 5 w niektórych krajach o 25%. A teraz, gdy cła zostały prawnie unieważnione, pojawia się kluczowe pytanie. Czy giganci gamingu obniżą ceny z powrotem? Odpowiedź prawdopodobnie brzmi nie. Dlaczego? Po pierwsze, firmy już przyzwyczaiły nas do wyższych cen. To jak próba wsadzenia pasty z powrotem do tubki. Po drugie, nie wszystkie cła zostały zniesione. Nadal obowiązują podatki na procesory graficzne i płyty główne. Po trzecie, firmy już zainwestowały miliardy w przenoszenie produkcji z Chin do Wietnamu czy Kambodży. A jeśli dodamy do tego inflację, rosnące koszty rozwoju gier i niepewność geopolityczną, wygląda na to, że wyższe ceny to nowa normalność. Przykro mi bardzo, ale wydaje mi się, że nasz portfel będzie musiał się przyzwyczaić. 23 maja Konami wypuściło nowy zwiastun Metal Gear Solid Delta, Snake Eater i internety eksplodowały. Okazuje się, że fani są podzieleni jak nigdy. Jedni są zachwyceni nową wersją kultowej piosenki Snake Eater w wykonaniu oryginalnej wokalistki Cynthia Harrell. Inni analizują każdą nutę jak detektywi CSI. Społeczność dosłownie rozkłada zwiastun na czynniki pierwsze, porównując każdy kadr z oryginałem z 2004 roku. Niektórzy twierdzą, że nowa wersja brzmi bardziej żałośnie, inni narzekają na cyfrowe brzmienie. To klasyczny przykład tego, jak trudno jest zadowolić fanów. Chcą nowości, ale tylko takiej, która będzie identyczna z oryginałem. Remake wychodzi 28 sierpnia na wszystkie główne platformy, więc przygotujcie się na kolejne miesiące internetowych wojen. 23 maja ogłoszono film na podstawie Elden Ring. Reżyserować będzie Alex Garland, twórca Ex Machina, a produkcją zajmie się A24.
George R.R. Martin, współtwórca świata Elden Ring oraz, jeśli ktoś go nie kojarzy, twórca Pieśni Lodu i Ognia, będzie producentem filmu. Fani są podekscytowani, ale także przerażeni. Jak przełożyć grę, gdzie historia opowiadana jest przez opisy przedmiotów i kryptyczne dialogi, na dwugodzinny film? Niektórzy sugerują, że lepsza byłaby seria lub animowana antologia. Garland na szczęście jest prawdziwym fanem gry i przeszedł Shadow of the Erdtree, więc przynajmniej wie, w co się pakuje. Po 30 milionach sprzedanych kopii Elden Ring zasługuje na adaptację, ale czy kinowa forma jest właściwa? Poczekamy, zobaczymy. Valve znów robi to, co potrafi najlepiej. Opóźnia swój sprzęt. Deckard, długo oczekiwany headset VR, został przesunięty, tym razem na 2026. Informację potwierdził CEO konkurencyjnej firmy Lynx, który podobno widział urządzenie na własne oczy i stwierdził, że jest całkiem niezłe. Deckard ma być hybrydą. Standalone headset napędzany ARM-em, ale z możliwością uruchamiania aplikacji PC-owych przez Protona. To brzmi ambitnie, ale też skomplikowanie, co tłumaczy opóźnienia. Do 2026 roku Valve będzie musiał konkurować z nowymi headsetami Meta, Samsunga i kolejnymi Vision Pro od Apple. Przy cenie około 4700 zł Deckard celuje w power userów, nie w masowy rynek. Ale może właśnie to będzie jego przewagą? 28 maja świat gier obiegła informacja o Persona 4 Remake, ale w najmniej oczekiwany sposób. Yuri Lowenthal, głos Yosuke, przypadkowo potwierdził istnienie gry w poście na Bluesky, który potem szybko usunął. W poście aktor przyznał, że błagał o powrót do roli, ale Atlus mu odmówił. Internet natychmiast zaczął spekulować. Czy to przez koszty, wiek aktora, czy może strajk w Hollywood. Fani są załamani, bo zmiana głosu w Personie to jak zmiana twarzy Spidermana. Po prostu nie wypada. Atlus już wcześniej zrobił podobny ruch z Persona 3 Reload, ale tym razem fan szczerze przyznał, że błagał o rolę. To pokazuje, jak bardzo głosy są ważne dla graczy. Niektórzy wolą stary dubbing niż najlepszą grafikę. W pikselach na tapecie rzućmy okiem na premiery nadchodzącego tygodnia. Zaczynamy od kolorowej przygody kooperacyjnej. POPUCOM debiutuje na PC 1 czerwca i obiecuje być idealną grą na wieczory z przyjaciółmi. To kooperacyjna gra Puzzle Adventure, która łączy mechaniki Match 3 z platformówką. Brzmi jak przepis na solidną zabawę, zwłaszcza jeśli macie kogoś, kto nie narzeka na dzielenie klawiatury. Dla fanów Mario Karta z nostalgią za Crash Team Racing, The Karters 2 Turbocharged wjeżdża w Early Access 2 czerwca. To kolejka dla tych, którzy lubią swoją rywalizację z dozą driftu i jeszcze większą dozą frustracji, gdy znajomi wyprzedzą was na mecie. Pełna wersja ma pojawić się do końca roku wraz z wersjami konsolowymi.
Długo wyczekiwana kontynuacja przygód w świecie Deltarune w końcu ma konkretną datę. 4 czerwca zadebiutują rozdziały od pierwszego do czwartego za 25 dolarów. To doskonała okazja dla fanów Undertale, którzy od lat czekają na pełną wersję tej magicznej opowieści. Toby Fox obiecuje, że kolejne rozdziały będą dodawane jako bezpłatne aktualizacje. Brzmi jak uczciwa umowa. Seria Rune Factory wraca z nową odsłoną, ale szczegóły wciąż spowite są mgłą tajemnicy. Fani mogą się spodziewać kolejnej dawki uprawiania, walki i romansowania. Klasyczna formuła, która sprawdza się od lat. I na koniec Heroes of Might and Magic. Olden Era wciąż nie ma potwierdzonej daty premiery, ale szczerze mówiąc, obecny tydzień jest tak spokojny pod względem dużych premier, że surprise release byłby idealnym posunięciem. Czasem najlepsze niespodzianki przychodzą wtedy, gdy najmniej się ich spodziewamy. Może akurat dziś. Zamiast benzyny i silników Rocket League, w końcu na boisku można grać w piłkę nożną. Rematch to dynamiczna gra 5 na 5 od twórców uznanego Sifu. Kontrolujesz jednego zawodnika z perspektywy trzeciej osoby. Każdy wślizg, dribbling i strzał to twoja sprawa. Co kręci? Innowacyjne podejście. Brak statystyk graczy oznacza, że liczy się tylko twój skill i praca zespołowa. Studio Sloclap ma na koncie świetne gry akcji, więc animacje powinny być na poziomie. Ale uwaga, bo beta testerzy zgłaszają problemy z podaniami, które lecą nie tam, gdzie chcesz, plus brak konfiguracji klawiszy na PC. Dołączcie za darmo do playtestu i zobaczcie sami, czy gra warta będzie 90 zł, bo ma potencjał setek godzin online'owej rywalizacji. Oficjalna premiera 19 czerwca i mam nadzieję, że wszystkie niedociągnięcia i bugi zostaną poprawione do tego czasu. Z boiska przenosimy się na mroczne, arturiańskie ziemie. Tainted Grail to pierwszoosobowe RPG z otwartym światem, 600 lat po upadku króla Artura. To jak Skyrim spotkał się z Wiedźminem na bardzo ponurym przyjęciu. Co zachwyca? Ogromna zawartość, 50 do 70 godzin rozgrywki w trzech strefach, ponad 200 zadań pobocznych i 250 udźwiękowionych postaci. Nocą spływa Wyrdness, chaotyczna siła, która zmienia rzeczywistość. Możecie być alchemikiem, berserkerem albo skradającym się łucznikiem. Wybór należy do was. Ale jest haczyk. Gra ma poważne problemy techniczne, szczególnie na konsolach. Na PlayStation 5 Pro rozdzielczość zablokowana jest na Full HD, a gracze mówią wprost: to kompletny bałagan. Za 180 zł dostajecie masę treści, ale jakość techniczna kuleje. Krytycy chwalą fabułę, ale użytkownicy narzekają. Tak więc na konsolach zdecydowanie poczekajcie na patche. Na koniec coś, co napędza się tysiącami najemników i magicznymi zaklęciami. Nine Kings to roguelike Kingdom Builder z elementami deck buildera. Brzmi skomplikowanie? To po prostu pretekst do rzucania kamieniami w ludzi. Słowa twórców, nie moje. Zaczynasz od skromnej wioski, a kończy się na armii sentientnych grzybów walczących z szklanych armat magów.
9 unikalnych królów, każdy z własnym deckiem, nieskończone kombinacje buildów. Jeden użytkownik opisał to jako deck builder, w którym wszystko umiera cały czas. I to brzmi fantastycznie. Jedyny minus to wczesny dostęp, więc mogą się trafić błędy. Jeden gracz nawet zgłosił nieśmiertelnego króla przeciwnika. Za promocyjne 32 zł dostajecie praktycznie nieograniczoną regrywalność. 93% recenzji to bardzo pozytywne. To jak sportowy samochód w cenie hulajnogi. Krytycy zachwyceni, więc moja rekomendacja? Zdecydowanie bierzcie, póki promocja trwa. W darmowych pikselkach z Epic Store mamy klasykę gatunku. Chcąc poznać los, jaki spotkał jego siostrę, chłopiec wkracza do otchłani, wprost w limbo. A na dodatek Tiny Tina's Wonderlands. Wyrusz na epicką przygodę, pełną fantazji, cudów i potężnego uzbrojenia. Stwórz własną wieloklasową postać i strzelaj, zgarniaj łupy, tnij oraz rzucaj zaklęcia, aby powstrzymać Dragon Lorda. Tutaj już kończymy. Bardzo dziękuję za uwagę i oczywiście wielka prośba. Jeśli content Wam się podoba, kciuk w górę, subscribe oraz dodajcie komentarz, aby nakarmić algorytm. Do zobaczenia za tydzień.